Lecimy z tym Darksidersem. Dzisiaj chyba do końca. Nie wiem, ile nam zostało, ale to chyba dwa bossy tylko. Nie wiem, ze trzy mapy. O, mamy am. Nie, HP będzie tylko zamiast tego. O nie, ammo też. Elegancko. No, coś tu jest.
Trzymaj się, bracie!
Czy masz czasem dość ciągłego wyrzynania kolejnych hord demonów?
Nie.
No, ja też.
A to co?
Samael.
Możesz mówić, co chcesz, ale Samael naprawdę umie zrobić wielkie wejście.
Panowie, przodem.
Jeźdźcy, Samael. Nie musiałem was szukać, sami do mnie przyszliście. Gdybyście nie byli takim cierniem w oku, prawie byłbym z was dumny.
Moloch! Twój krwawy całun został zniszczony. Czarna magia Lucyfera już cię nie ochroni. Powiesz nam całą prawdę o jego planie, a potem zapłacisz krwią.
Mocne słowa. Odszczekacie je na torturach. Skonacie na oczach mojej armii, a wtedy wszyscy ujrzą potęgę Molocha.
To wasza walka, jeźdźcy. Pozwólcie, że ponapawam się widokiem.
Długo na to czekałem. Nie będzie litości.
Chodźcie, jeźdźcy. Z przyjemnością was zgładzę.
Zobaczymy.
Może i pokonaliście pomniejsze demony, ale do mnie wam daleko.
Jak ci pójdzie.
Tak trzymaj!
Weźmy sobie laserek. No dziwny miecz taki. Wydawał się dłuższy na cutscenkach.
Daleko mi do twej potęgi.
A, okej.
Kontynuujemy. Za wolno! Dawaj!
Na razie nie pokazuje nic ciekawego.
Zamierzasz tak przez cały dzień?
No? Nie, prądową to nie. Zostawimy sobie.
Kurwa, chciałem skilla użyć. Ła, zostaw mnie, kurwa.
Szybka śmierć.
No co to zrobię, jak ja to... A, chciałem to rozjebać.
Nie mam sobie równych.
Aha. Okej. Aha. Dobra, wyjebałem się na własne życzenie. Pierwszy raz.
Trzymaj się, bracie!
Może i pokonaliście pomniejsze demony, ale do mnie wam daleko.
Dobra, przypadkiem się na to wyjebałem, bo chciałem zobaczyć, co zrobię, jak rozjebię kryształki.
Wasza klęska jest pewna.
Ale nie zdążyłem ich rozjebać.
Wybiję was w piech.
Pora to załatwić.
O, teraz niewrażliwy, okej.
Naprawdę sądziliście, że wygracie?
Teraz? Wrażliwy.
Szybka śmierć.
Okej. Nie, to nie.
Stańcie przede mną.
No.
Nie mam sobie równych.
Mam potrójny skok, a czasem nie chcę... Aha. Fajnie się zaczął. Kurwa, z tymi skillami jebanymi.
Wolno.
O.
Jestem niepokonany.
No. Raczej wątpię, że niepokonany. No chyba... Kurwa, dobra. Chyba adów żadnych nie będzie przesyłał.
Drugi raz się nie nabiorę.
No, no, no. Tylko że ja się ruszyć nie mogę w tym momencie. No. Okej. Kurwa, odejdź.
Wybiję was w pień.
To nie daruj.
Jestem niepokonany.
Ciekawe, że akurat na środku.
Wstawaj!
A, to moje. Się martwiłem, co to jest.
Czas, bym uwolnił gniew. Drżycie przed swym panem. Tak trzymaj!
Okej. Robisz coś ciekawego, jak tak się nagadałeś?
Wasza klęska jest pewna.
To ci auto taczkami najebie, no wstyd.
Obiecano mi zwycięstwo.
Dalej, jeźdźcy! Odetnijcie mu ten żałosny łeb.
Zatańczyliście, jak wam zagrał jeźdźcy.
Mam dość demonów i ich gróźb.
Nie ma już żadnych gróźb. Plan Lucyfera się dokonał.
Dokonał? Jak?
Powinniście uważniej dobierać towarzystwo. Zgadza się, Samaelu? Mówiłeś im o Animusie?
Ten demon nie chciał się zamknąć.
Tak, kto wie, co by jeszcze chlapnął. Ty chyba wiesz, Samaelu.
Czym jest Animus? Co ukrywasz?
W porządku, powiem wam prawdę. Ale nie tu. Szybko, przez portal.
Wybacz, potrzebujesz tego?
Okay. Misję. <clears throat> 16 ukończ. Mówiłem, że robi nas w chuja od samego początku.
Samaelu! Przez cały czas nas okłamywałeś!
Nonsens. Jedynie pominąłem kilka niewygodnych prawd. Ale teraz powiem wam wszystko, co wiem. Taka drobna pokuta, żeby się wam odwdzięczyć.
Ech, tylko się streszczaj.
Gdy Nefilim zostali zniszczeni, przybyła do mnie Lilith.
Lilith. Oczywiście, że maczała w tym palce.
Ona oszalała z rozpaczy. Poprosiła, bym pomógł jej zemścić się na Radzie. Na was, jeźdźcy, za to, co zrobiliście. Ale przede wszystkim na ludziach, którzy uciekli z Edenu, bowiem Lilith sądziła, że byli faworyzowani.
A ty się zgodziłeś.
Odrzuciłem jej propozycję. W końcu cenię sobie równowagę. Poza tym nie chciałbym, żeby Rada wściubiała nos w moje sprawy. To nauczka, którą dostali moi przeciwnicy, co zresztą sprawiło mi wielką radość. Wszyscy poza...
Lucyferem.
Tak. Gdy Lilith do niego dotarła, miał już własne, niecne pomysły. Wspólnymi siłami stworzyli Animusa, dzięki któremu mieli zdeprawować ludzkość. Animus w mroczny, kuszący sposób wpływa na ludzi, podsycając w nich złośliwość i chytrość. Aby zasilić Animusa, Lucyfer zawarł pakt z panami piekła, każdemu z nich obiecując moc. Cena, którą musieli zapłacić, była wysoka. Głupcy sądzili, że będą niezwyciężeni. Mnie też złożył tę propozycję. <laughs> Co za tupet.
Czego chciał w zamian, Samaelu?
Ich dusze. Miał je otrzymać po ich śmierci.
Przez cały ten czas pomagaliśmy Lucyferowi, a ty o wszystkim wiedziałeś.
Samaelu, coś ty zrobił?
Mam czyste ręce, jeźdźcy. Działaliście z rozkazu Rady. Ja jedynie pomogłem wam obrać właściwy kierunek. Czy możecie mnie winić za to, że chciałem przy okazji pozbyć się swych rywali?
Odpowiesz za to.
Może kiedyś. Obiecałem wam Lucyfera. Jeśli wciąż go chcecie, wyślę was do niego. Jest jednak coś, co powinniście wiedzieć. Moloch powiedział prawdę. Być może po raz pierwszy w całym swym żałosnym życiu. Lucyfer dopełnił już swego dzieła. Znalazł ludziom nowy dom, ziemię, a potem użył Animusa, by ich zdeprawować. Są inni.
Wyślij nas na ziemię.
Żegnajcie, jeźdźcy. Było mi bardzo miło.
Okej.
Co teraz?
Los ludzkości spoczywa w rękach Rady, nie naszych.
Pomogliśmy Lucyferowi to stworzyć.
Niesamowite, prawda?
O wilku mowa.
Dawne życie tych stworzeń było puste. Historie szeptane nad ogniem. Szukanie sensu marnej egzystencji w gwiazdach. To ja nim jestem. Spójrz, jak szybko się adaptują, odkąd otworzyli oczy. Czują wszystko, co odebrał im Stwórca. Strach, nienawiść, żądzę. Może nawet stworzą potężne trzecie królestwo.
Jak wielu to dotyczy?
Któż to teraz wie? Dla pewności zabijecie wszystkich?
Uciekaj, mały. Jak najdalej się da od wioski.
O ja pierdolę, serio, to jest koniec? Naprawdę to jest koniec? Ja pierdolę. No i co, zróbmy sobie takie podsumowanko jeszcze. Jeżeli chodzi o fabułę, no nie była ona wciągająca. Żadnych zwrotów akcji jakichś tam, no nic ciekawego. Jeżeli chodzi o gameplay, można by to było zrobić lepiej, ale niestety to zacinanie się na obiektach, gliczowanie się, no strasznie utrudniało to, że jak strzelaliśmy, zawisaliśmy w powietrzu, zamiast normalnie opadać, też było irytujące. Dasze, które ściągały nas na ziemię i no nie pchały nas, no nie daszowały tak naprawdę w powietrzu, tak jak było powiedzmy napisane w skillu, że po skoku dash. No było to irytujące. Animacje strzałów, które wyglądały jak złożone z pojedynczych pikseli.
Co tam jeszcze? No wojną prawie nie grałem, to się nie będę wypowiadał, ale wydawał mi się ciężki do walki, dużo, dużo lepszy feeling miał właśnie z tym strzelaniem. Jeżeli chodzi o design poziomów, był ładnie zrobione, światło było ładnie zrobione, ogólnie to wyglądało w porządku. No, spadający przeciwnicy w niektórych miejscach za mapę. To było chyba na tyle. Co jeszcze można wspomnieć? Dźwięki. No ten dźwięk Lucyfera to był tragiczny. Był jeden tylko fajny boss, nazywał się chyba Mamon, z tego co pamiętam, reszta bossów była no takie 5 na 10. Ogólnie tej grze dałbym 4 na 10. Bawiłem się spoko, ale gra nie jest godna polecenia ani nic takiego. Nawet chyba fanom serii. Nawet nie wiem, jaka ta gra miała ocenę na ogólnie, ale no nie jest ona górnych lotów. Co jeszcze można było o niej powiedzieć? Zakończenie, no tragiczne. Rozumiem, że to jest wstęp do pierwszych Darksidersów, ale no to chociaż ostatni boss mógł dowieść ten moloch, a on no był po prostu chujowy, no. Chociaż fakt, raz zginąłem przez całą grę, a właśnie na nim. Tryb areny, no spoko. Można się było powyżywać na mobach. Szkoda tylko, że amunicja nie była nam oddawana do fulla. To było ją sobie zbierać na nowo. I to chyba tyle. A, jeszcze ten. Umiejętności. No nie miały one zbyt dużego wpływu na... Znaczy chodzi mi o te rdzenie. Nie miały one zbyt dużego wpływu na gameplay. Tam z reguły patrzyłem tylko, co mi to da do podstawowego ataku coś, a tak to one same dawały siebie nawet plus 2 do siły ataku, plus 2 do siły gniewu, czy tam plus 2 do gniewu, czy do zdrowia. No nie było tam nic ciekawego. Jak już coś było, że na przykład wślizgi zostawiały te ognie, to zadawały bardzo małe obrażenia. A żeby to rozwinąć na małe obrażenia, to trzeba było zebrać na trzeci poziom. No, nie fajnie, nie fajnie.
No, jedynym plusem tej gry to jest właśnie design poziomów, bo naprawdę były ładnie zrobione. Choć niektóre postacie wyglądały jak wklejone na nie. Czasami wrogów było więcej niż myślałem, ale powtarzali się dość często, no. I potem występowali z roli bossa w roli mini-bossa i tak naprawdę był Mamon, Moloch, ten, Baal. To były tylko unikalne bossy? Chyba tak. Nie było chyba żadnego innego bossa, który nie był wielokrotnie użyty gdzieś. A, i jeszcze ta. Ona się nazywała. Ta, co te trupy w Edenie ożywiała. Nie pamiętam, jak się nazywała. No to 4 bossy. No zawiodłem się tym zakończeniem. Myślałem, że będzie jeszcze ten jeden fajny, ostatni boss, ale niestety. No nic. Będzie to krótki odcinek na YouTubie. No ja na razie streama wyłączę, żeby mi się WOD podzielił, także zaraz do was wrócę czym innym. To na razie i cześć, widzimy się za chwilę.